Dzisiaj zapraszam na czwarty odcinek z gry Brawl Stars. W poprzednim odcinku mówiłem, że odbierzemy sobie Bo, więc sobie odbierzemy. Tutaj sobie odbierzemy teraz. I uwaga! I mamy Bo. Dobrze. Jeszcze trzech postaci brakuje. Jeden, dwa i N. Tak. Dobra, no to jak mi się uda... O, jakaś nowość jest. Jest. W przebraniach. O! Podziemny Bo. Ładny, ale nie starczy. Dobra. I też polecam wpisać sobie w, e, w sklepie kod Farel. Naprawdę. Dobra. Już bierzemy sobie go tutaj, bo... No jak widzicie, niedługo będę miał mega box, więc sobie otworzymy już go w następnym odcinku. Nie, nie, chciałem na solówę. Nie. Zapomniałem. Kurde, zapomniałem. Ale dobra, już pokonani. Nie, jeszcze nie żyje. Chodź, El Primo. No i pokonany. Dawaj, Poco. I wygrana. I pyk, porobione. Dobra, macie tutaj minki. No i pyk, no i znowu. I wygrana. Szybko z nimi to idzie. No strzelaj, to nie! Czemu on tego nie strzelał? Czemu oni się boją strzelać? Nie wiem, dlaczego oni się boją strzelać. No i wygrana. Dziękuję za szybką giereczkę. Naprawdę dziękuję. Okej. Wyjdę. Dobra, biorę jak mogę. Dobra, idziemy na solówę. Let's go. Dobra. Mamy tu obie Rico. O, dwie skrzyneczki. Bierzemy sobie je. Dobra. Jedna jest. No nie, serio. Dobra, druga. Dobra, tu ktoś jest. No, już Rico jest. Nie, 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 nie! Nie. Serio, Szelka. A, chociaż czwarta ranga, chociaż piąta ranga. Zagram jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz mi pójdzie lepiej. Bo teraz mi dobrze nie poszło. Od razu na środek. Dobra, tu jest spoko, dobry. Dobra, skrzynki teraz zabrać.
Zbieraj, zbieraj. Nie! Mało H P, mało H P! Nie! I teraz Jessie! Serio? Jeszcze się uśmiecha. Nie no, ty to chyba słabe, bo. Dobra, to spróbuję na duo. Może w duo mi lepiej pójdzie. Bo teraz mi dobrze jeszcze nie poszło. Serio? To osoba miała naprawdę dobry pomysł, żeby zrobić. Dynamike lecisz. Pad, Dynamike. Tutaj kto jest? El Primo, masz bomby. Amigo ma. Dobra, jeszcze parę postawił. O, jak fajnie. Dobra, idziemy z nimi. Dobra. No gdzie tu jesteście? Nie ma tu nikogo. Chodź tu, bro, chodź tu, bro, chodź tu. Macie tutaj. Przecież widziałem cię wcześniej. Co, myślisz, że wygrasz? Myślisz, że wygrasz? Cwaniaka? Cwaniaczko? No, nie żyjesz. Boom. Też nie żyjesz. Po to rozmawiałem go ulta. Dobra, gdzie jesteście? I awans. A wy nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i, i lajka w górę. Dobra. Masz Jessie, kto tu jeszcze został? Masz Barley, ma co? Nie ma takich. I wygrana. Teraz poszło dobrze. Na duo poszło dobrze, na solo źle. Nie wiem. Nie wiem, co się stało. Zgodził się? Nie zgodził się. Dobra. Z kim tutaj gramy? Aha, z Bullem. Chciałem ich zaatakować. No ale chyba nie. Ma, masz. Pokonaliśmy sobie jedną drużynę. Się ryjesz, to się ryjesz. Dziadzie stary. Szybko poszło. Gdzie tu są? Pokonaliśmy sami dwie drużyny. Dobra, to masz jeszcze Power Cube. Pójdzie sobie tam po Power Cubesa. No tu jest coach. Masz.
Pyk. Co, co? Nie, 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 nie. Serio, ale nobek. I wygrana. Porobieni. I znowu pierwsze miejsce. Nie wiem, na tym się chyba lepiej gra. Ja tam nie wiem. Dobra, będzie jakaś, będzie jakiś big box? Zobaczę. Dobra. Nie będzie, teraz będzie tylko pik. Szkoda. Dobra, to lecimy dalej. Może w tym big bo- może w megaboxie następnym będzie coś. Teraz po sobie tutaj idę. Nie, Darek już nie żyje. Chodź tu. Padniesz tam. Nie jeszcze, ale teraz padnie. Nie, jeszcze parę cubesów zebrał. Darek. Darek, Marek. Dobra, jedziemy z tym. Kolejny Power Cubes. Kolejny tu będzie. Rally. Okej. Pułapka? Nie, nie, to nie jest pułapka. Macie, macie, macie tutaj, macie tu. I pyk, porobione. Wszystko ładnie porobione. Power Cubes jeszcze wszędzie leżą. Co oni robią z tymi Power Cubesami? No co? Jak to szybko porobione? Wszystko. piętnastoma Power Cubesami. To był boss. Dobra, piąta ranga. Idziemy dalej, nie zgodzi się, okej. Dobra. Nie, idę tu. Dobra, po tego. Dobra, jeden Power Cube jest. Teraz idziemy po drugiego sobie. Okej, drugi Power Cube. Serio? Kto tam jest? Idę go dobić. O, już na dobitkę. Gdzie on jest? Oż kurde! Dalej. Co ja mogę ich tam ostrzeliwać? No chodź, to chodź tu ból, chodź tu ból. No ból. No co, co się kampisz, co się kampisz? No i pyk, drużyna zrobiona. Nie chciało mi się wyjść, to mają. Jeszcze mi emotkę sobie zrobię. Tu, tu masz, masz! Leżysz. I okej, gdzie są? To też mi rzucę tutaj. Gdzie tu przeciwnicy są? Dobra, już tam szeroko jest.
Kiedy da się tak łatwo zrobić? Penny nie żyjesz. Porobione. Znowu pierwsze miejsce. Robimy ich tak szybko, że hej. No już mam wyjście. Oj, tak to ja ich mogę robić. Dobra, jedziemy dalej. Na solowe to chyba mi trochę gorzej szło. Mi trochę jeszcze bardziej niż trochę. Perksa sobie pójdziemy. Chciałem sobie na Brocka i Dynamike'a. No ale wolałem nie, bo Dynamike jeszcze może rzucić. Chyba na cztery hity, hity by był. Brock by mnie jeszcze dobił. To by dobre nie było. Dobra, są tu gdzieś ktoś? Jest Dynamike. Mam cię. Okej. Widzę cię. Widzę. Dobra, pad. Kolejny pad. Ładnie porobione wszystko. Jeszcze parę cubes, ej no. No jaki mak, to jeszcze powiem kto. Proszę. Sam go sobie pokonam. Nie, to jest mój. Ej, no to miał być mój. Ale okej. Dobra, jedziemy dalej. No mogę jeszcze, no to gram dalej. Dobra. Okej. Dobra. Od razu dwa power cubes sobie bierzemy. Dziękuję bardzo. Okej. Bierzemy sobie. Gdzieś mam jednego. No chodź sobie. Nie, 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 nie. I trafili mnie, no kurde, plus zero. Chociaż jeden jeszcze. Niestety. No, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i no cześć. Pa.